Uwaga, Dzigi Wisła Shark. Dla niewtajemniczonych taki patus, co opowiada dookoła, ile on to nie znaczy w świecie kibicowskim.
Eee, wybiegłem na nich, oni uciekli. Bo pewnie myśleli, że nas było dziesięciu, bo zrobiłem takie odgłosy, jakby nas było dziesięciu, chociaż byłem sam, więc...
A i nie brakuje historii, jak lata ze sprzętem po mieście.
Nie lubię się bić za bardzo, ja wolę sprzęty używać i zawsze byłem znany z tego, że jestem sprzętowcem. Gdziekolwiek nie idę, to ten sprzęt mam.
Bo ci, co go śledzą, to mają świadomość, że lubi się podpiąć pod jakąś aferę dla chwili atencji. Przy sprawie Denisa z Szachtą prowadził chyba codzienne relacje z tego, co się dzieje. Teraz natomiast, jak już temat Torunia ucichł, to postanowił poszukać zaczepki na własną rękę i poruszył kolejny gangsterski temat. Mianowicie muzyki, a dokładniej mówiąc polskiego pseudorapu. Na starcie nawiązał do Malika Montany, że wiecie, nawija gangsterce, ale za dużo nie widział na własne oczy. Natomiast przyznał mu, że coś tam jednak widział.
I chciałem poruszyć taki temat ogólnie. Taki na przykład Malik ech, udaje gangstera w swoich piosenkach, to jeszcze jest to do przeżycia. Po pierwsze on wygląda, po drugie on też swoje w życiu widział, wiadomo, może nie to co nawija.
A to wszystko tylko po to, by płynnie zaczepić Wronka od chłopaków z Bungee. Jak stwierdził, nie może już słuchać, jak Wronek robi z siebie gangstera w utworach muzycznych.
Ale jak na przykład taki Włonek tam opowiada, jakim jest gangstełem, <laughs> z tym Amarem i ogólnie z tą ekipą śmieszną, no to ja nie wiem, jak można tego słuchać ogólnie, jak można to oglądać. Jak raz yy, był odcinek u Bonusa, jak tam otwierał, otwierał Bałbeła, no i patrzę, a tam wjeżdża Włonek, sztywny Włonek, tam rozbujany, jakby był ciężkim gangusem i stoi jeszcze kruszynka na bramce, nie? Kruszyna na bramce ogólnie, nie? Uniwersum piękne. Kiedyś to Bonus by mu liścia sprzedał, jakby go spotkał, nie? Teraz go zaprasza do swojego barbera. Takie są czasy.
Ale on chyba nie rozumie, że czasy się zmieniły i teraz nawijają nie o tym, co przeżyli, a o tym, co buja słuchaczy. Taka wiecie, licencja poetycka. Nie brakło także wyśmiewania wady wymowy Wronka. Nie wiem, czy żeby dobić szpilkę, czy to akurat był ten moment humorystyczny.
Włonek gangstełem.
I wiecie, również uważam, że Wronek o ulicy wie tyle, że są na niej pasy, ale nie rozumiem atakowania konkretnie go, bo musimy pamiętać, że w podobnym stylu nawijają dziesiątki raperów od lat, którzy podobnie do Wronka z ulicą nie mają nic wspólnego. Ale jednak Dzigi zaczepił tylko go z nadzieją, że odpowie i kapnie mu trochę zasięgu. I jak bumerang wraca temat emerytowanego Freakfightera, powracającego do swojego wieloletniego zawodu, dokładnie mówiąc do bezrobocia. Mowa oczywiście o Ufoludku. Gwiazda Lombardu zgasła szybciej niż zaczęła świecić. Od początku jego przygody Fame mówiłem, że nie nadaje się do tego środowiska. Typ wyrwany znikąd, nieobyty z kamerą. I wiecie, nie mówię, że źle, że spróbował, ale no są dwa typy zawodników. Jedni oddają w programach, inni w walkach. Ufoludek nie oddał wcale. Nie wiem, czy to kwestia złego doboru przeciwnika, czy może po prostu kamery go zjadły. Ale jak widać, Fame nie wybacza i już w najnowszym odcinku na kanale Pan z Lombardu spytany o walkę odparł, że nic się nie zapowiada.
A jak tam forma? Ćwiczysz coś?
Eee.
Będzie jakaś walka czy coś?
Na razie się nic nie zapowiada, ci powiem.
Będzie walka z kotem.
Na razie jest cisza, nie?
Jego jedyną deską ratunku jest chyba Prime, ale pewnie ma aktualny kontrakt z Fame, także raczej niemożliwe. Ponadto oglądałem parę odcinków z jego osobą na kanale Gwiazdy Lombardu.
I nie wróżę mu kariery frika, bo bardzo mocno peszą go kamery. Mam dla was wielką niespodziankę. Z racji, że jesteście widzami tak wyjątkowego kanału, to mam dla was wyjątkową nagrodę. Każdy, kto zostawi lajka i suba pod tym filmem, a następnie zostawi ciekawy komentarz pod najnowszym postem Krzysztofa Rutkowskiego, bierze udział w losowaniu dwóch wejściówek na dwunaste urodziny Krzysia. Nie, to nie żart. Serio się to dzieje. Rodzina Rutkowskich ogłosiła serio konkurs na wejściówkę urodzinową na imprezę ich dwunastoletniego syna.
Niespodziankę dla moich obserwujących, ponieważ w najbliższym czasie będą urodziny dwunaste Krzysia i dla Was właśnie chciałam mieć niespodziankę. <laughs> Mamy niespodziankę, że dwie rodziny zaprosimy na te urodziny. Napiszcie, dlaczego byście chcieli ten czas spędzić z nami, dlaczego byście chcieli być na dwunastych urodzinach Krzysia. Urodziny odbędą się w Łodzi, gdzie dokładnie to Wam teraz nie powiem, ale będzie cały dzień zabawy, fantastycznych niespodzianek na pewno warto, więc zapraszam serdecznie.
Ja rozumiem, że błaźnię się od lat w internecie i z czasem ta poprzeczka wisi coraz wyżej, ale żeby używać własnego dziecka do takiej szopki, to już lekkie przegięcie. Co będzie dalej? Co jest najlepsze, że ludzie podeszli do tego na serio i piszą komentarze, dlaczego właśnie to oni powinni wygrać. No kurwa, bez jaj, wyobraźcie sobie to, jak zupełnie obce osoby siedzą na imprezie dwunastoletniego chłopca. W dniu wczorajszym na kanale Banda ukazał się kolejny odcinek i tym razem kolejny raz dobór gości zapowiadał dobry program już na starcie, bo udział wzięli, uwaga, Nolif, Japczan, Józef Bratan, Binek, Oskar Wierzejski, Milioner Cios i oczywiście prowadzący, czyli Michał Boxdel Baron. Już na początku nie brakowało kontrowersji, gdyż uwaga, Binkowski po tym jak dowiedział się, że Nolif to osoba transpłciowa, stwierdził, że już w szóstej minucie programu opuści studio. Oczywiście nie zabrakło kilku słów na pożegnanie.
E, Natalia jest y, os, osobą po korekcji płci, tak to mogę nazwać?
Możesz nazwać, no.
Czyli,
Czy, czyli co? Tra-
Te...
Nie, Binio, spokojnie.
To jest, to jest, to jest określenie takie, za które by cię ludzie tam atakowali w necie, ja mam to w dupie, tak szczerze. Yy, no to, to osoba transpłciowa się mówi, nie? Tak, tak, ta...
czyli że Natalia...
Zależy kto mówi, nie?
Zależy, to zależy
Tak.
Dobra, czyli na, na, Natalia kiedyś pindola miała, Binio, o to chodzi.
kto mówi. No.
Tak, ty, to a, Natalia, czy Natalia, ty, ja mam, wiesz co, ja mam, ja, ja mam dość, nie? Nie chcę być wulgarny do ciebie, rozumiesz, że i ja się stąd zmywam, ja tak naprawdę już mam dość, nie? Dzięki tobie mam dość, bo tutaj mam szacunek do wszystkich tutaj, na, na, na tym, tym cały dzień, ale teraz tutaj doszłaś i mam dość, tak.
Budowanie szacunku na...
Do, do widzenia. No dobra, ty, ty, nie odzywaj się, zamknij się, weź się
Budowanie szacunku na tym.
Chodź, Binio!
Dobra, dobra.
zamknij, ty, mam...
Tarczowy, no.
Ty, ta.
Słabsze osoby padły, dobra, jeden już poszedł.
Ale.
Cały program był dość ciekawy, ale żeby nie odbierać wam przyjemności z oglądania, to poruszę tylko kilka wątków. Zacznijmy od czegoś traumatycznego. Bo uwaga, Nolif ujawnił, że w ciągu kilku miesięcy po zmianie płci została wykorzystana dwukrotnie bez jej zgody. Jak możemy usłyszeć, doznania były na tyle traumatyczne, że do dziś ma lęki.
A ci to z chłopem czy z dziewczyną?
Yy, o, to, to zadałeś pytanie, które jest dosyć ym, ym, drama, dramatycznie, dramatyczne dla mnie, bo zmieniłam płeć po to, żeby być z chłopakiem.
No bo biologicznie jako facet... A, okej.
Aczkolwiek zdarzyło mi się w sytuacji w życiu, że zostałam dwa razy zgwałcona.
Ale jako chłopak?
A jako chłop...
Nie no, teraz od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego do grudnia to się wydarzyło. Więc no...
Co?
Czekaj, jeszcze raz.
Trzy miesiące? Nie.
W nie, w sześć, w sześć, no.
Sześć miesięcy.
I jakoś mi się, mam awersję pewną do chłopaków, przez co biorę leki na lęki, bo czasami się zdarza, że leżę i mam tętno, tam bicie serca sto dziewięćdziesiąt pięć, się boję, że dostaję tachykardii albo jakieś tam ten, no to no, złapałam awersję do chłopaków, więc teraz no umawiam się z dziewczynami, bo jakbym była z, z chłopakiem w mieszkaniu, to bym czuła się teraz lekko niekomfortowo.
Z takich pozytywniejszych rzeczy to Nolif nie wyklucza swojego angażu w świecie freak fightów. Co więcej, nawet padły ksywki postaci, z którymi mogłaby zawalczyć. I uwaga, bo wskazała na Jelly Frucika i Nitrozeniaka. Oj, już widzę te programy, jak Sergiusz wypuści wodze fantazji.
Wiesz co, mamy wymienić jakieś osoby?
Yy, możesz. Albo w ogóle możesz powiedzieć, to cię wkurwia w sieci.
Znaczy w, na pewno tak, dużo osób by chciało z moją Staśką, no ale to jest nie wiem, niemożliwe raczej na obecnym. Z Jelly Frucikiem.
O, to ciekawe, no.
Okej.
<laughs> Dobre.
E,
Ten kostki do zmywarki pierdalał.
A to nie jest chłopak? Walka, że... Serio? Ej.
To jest mocny ziomek.
no, e, z Nitro, kurde, to jest ciekawa propozycja, nie? No, powiem ci, że to by mogło...
No to wyrównane, to
Ty, matchmaker.
To, to by mogło, znaczy, no ja mam mało siły.
wyrównane szanse, kurde, nie? Chociaż, kurde, nie, no w sumie licząc na to, że ty byłaś wcześniej facetem, no to nie, no to Nitro, no to na, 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 prze, na przegranej
I to takim zbombionym.
Ale nie, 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 nie.
pozycji jest.
Nolif także rzuciła kwotę, za jaką byłaby w stanie wyjść do walki. I uwaga, ta kwota robi niemałe wrażenie, gdyż wynosi okrągłe osiemset tysięcy złotych.
Dlaczego
Dobra, ale ja odklejoną kwotę podam.
z, zapier... nawet i półtorej miliona?
Ale taką, taką szczerze, tak jak podaj fotę taką, jaką byś podała na przykład za kulisami, Michał do ciebie podchodzi, ty no
Taką...
osiemset koła za walkę.
Ile?
osiemset koła za walkę, bo liczę to, że dostanę kilka razy w łeb, potem będę musiała poprawiać to wszystko, co zostało tam. No wiadomo, to były operacje, wszystko zrobione, to na pewno większy damage niż to, jakbyś ty dostał na przykład.
Ile by mogły wynosić yy, operacje ten, tak jakby w najgorszym przypadku dwieście tysięcy?
No, w, no, no tak, no, no, no może coś takiego, no.
Czyli liczmy, że chcesz sześćset tysięcy tak na czysto.
No dokładnie, no coś takiego.
Jakaś kontra, panowie?
Teraz pytanie, czy Fame patrzy na potencjał postaci, bo jak tak, to może i wyłożą tyle. Ale jeżeli na zasięgi, to może być ciężko, bo Nolif kręci aktualnie wyświetlenia na poziomie kilkunastu tysięcy.